Największe atrakcje Podhala w jednym miejscu. Spływ przełomem Dunajca, park miniatur oraz park linowy w Niedzicy, wodne atrakcje Term Gorący Potok w Szaflarach, park rozrywki Rabkoland w Rabce Zdroju, najlepsze trasy narciarskie na Kotelnicy Białczańskiej, wyjazd kolejką linową na Kasprowy Wierch i wiele innych. Kup bilety online, bez kolejki, bez stresu, z dużymi rabatami nawet do 40%. www.mt7.eu.
Zapraszamy wszystkich na fitness w Pływalni Miejskiej w Nowym Targu. Szeroka gama zajęć fitness dostosowanych do oczekiwań i możliwości ćwiczących, począwszy od początkujących aż do zaawansowanych. Zajęcia prowadzone z profesjonalnym instruktorem, również indywidualnie. Akwaerobik, trening ogólnorozwojowy, wszystko co pozwoli Ci zachować doskonałą sylwetkę i młodość na lata. Baw się i chudnij w rytm muzyki, tylko w Pływalni Miejskiej w Nowym Targu. Zapraszamy, Plac Ewry 4. Więcej szczegółów na stronie www.mcsir.nowytarg.pl.
Dzisiaj w wiadomościach. Przegrała Nowotarżan w meczu z Tychami. Pogrzeb księdza Jana Nowobilskiego. Puchar Zakopanego w narciarstwie alpejskim. Dobry wieczór. Dziś mamy czwartek, 14 stycznia, Arkadiusz Puchlerz. Zapraszam na dzisiejsze wydanie wiadomości. Hokeistom GKS-u Tychy w końcu dopisało szczęście i udało im się wygrać na Podhalu. Szczęście natomiast zabrakło zawodnikom Tatryski Podhale Nowy Targ, którzy w meczu z GKS-em przegrali. Wynik meczu Tatryski Podhale Nowy Targ, GKS Tychy 2-3, Michał Palut.
Pierwsza tercja wczorajszego spotkania Tatryski Podhale Nowy Targ z GKS-em Tychy przebiegła całkowicie pod dyktando gości. Gospodarze nie mieli zbyt wiele do powiedzenia, dlatego też pierwsza tercja zakończyła się wynikiem 2-0 dla śląskiego zespołu.
Co do meczu, no pierwsza tercja w naszym wykonaniu całkiem niezła, dobre 20 minut, prowadzenie 2-0, ale już od drugiej, od trzeciej tercji ciężko powiedzieć coś dobrego o naszej grze. Dopisało nam szczęście w końcówce tego spotkania i można powiedzieć, że 3 punkty wywalczone w końcówce z dosyć dużą domieszką szczęścia.
W drugiej tercji nowotarżanie od razu przystąpili do ataku, co zaowocowało zdobyciem bramki przez Jokilę. W tej części spotkania gościom nie udało się zdobyć punktu.
Pierwszą tercję troszeczkę przespaliśmy, weszliśmy tak niemrawo, brak było, widać było brak koncentracji, takiego zaangażowania troszkę. Natomiast no, odmieniła się drużyna na dwie kolejne tercje, zagrali dużo lepiej, pokazali charakter, powalczyli, dogonili wynik. No i troszkę szkoda tej trzeciej jakby straconej bramki. Gdzieś tam z przypadku, gdzieś tam się Andrzej wypuścił, ktoś nie dopilnował, no i niestety no, szkoda, chociaż bo naprawdę w tym meczu ten jeden punkt dużo nam dawał i dużo nam mógł pomóc. Co no pech nas nie opuszcza nadal. Dzisiaj nieszczęśliwie straciliśmy na rannym rozjeździe Darka Gruszkę, mocno stłuczony staw skokowy. Wygląda na to, że Bartek Neupauer i Kacper jeszcze troszeczkę będą musieli odpocząć. Także dalej mamy te dziury w składzie.
Trzecia tercja była bardzo wyrównana. Obie drużyny zdobyły po jednej bramce. Spotkanie zakończyło się wygraną gości 3-2. Pech nie opuszcza nowotarżan, którzy nadal grają w osłabionym składzie. W jutrzejszym meczu z drużyną JKH GKS Jastrzębie zagra już Robert Mrugała.
Mieszkańcy Cichego Górnego pożegnali swojego długoletniego proboszcza księdza Jana Nowobilskiego. Wczorajszej mszy pogrzebowej przewodniczył biskup Jan Szkodoń.
Wczoraj odbył się pogrzeb księdza Jana Nowobilskiego, wieloletniego proboszcza parafii w Cichem Górnym. Ksiądz Jan od wielu lat zmagał się z rakiem. Kapłan pochodził z Białki Tatrzańskiej. Święcenia kapłańskie przyjął w 1965 roku z rąk księdza kardynała Karola Wojtyły. Jako wikary pełnił obowiązki w Regulicach, Jeleniu i Pcimiu. Po kilku latach powrócił na Podhale, podjął posługę duszpasterską w parafii w Chochołowie, a następnie został skierowany do Cichego Górnego, gdzie pomagał tworzyć parafię i budować kościół. W pogrzebie księdza Jana uczestniczyli rodzina i krewni, mieszkańcy Cichego Górnego, okolicznych miejscowości, przedstawiciele władz gminy Czarny Dunajec, przedstawiciele Związku Podhalan oraz liczne delegacje. Dzień wcześniej w kościele miała miejsce uroczysta importa z udziałem księdza kardynała Stanisława Dziwisza.
Pomimo niesprzyjającej aury udało się przygotować stoki narciarskie do jazdy. Dzięki temu można było rozpocząć zmagania narciarzy w trzeciej edycji Pucharu Zakopanego w narciarstwie alpejskim. O szczegółach Marcin Szkodziński.
Trochę białego śniegu, tyczki w kolorach czerwonym i niebieskim, a wśród nich mknący z zawrotną prędkością narciarze, rywalizujący o jak najlepszy czas przejazdu. Tak można podsumować pierwsze tegoroczne zawody z cyklu trzeciego Pucharu Zakopanego w narciarstwie alpejskim.
Widać, że miłośnicy nart, ci, którzy kiedyś należeli do klubów i startowali w różnych zawodach, no teraz mają możliwość amatorsko również się pokazać i widać tutaj różnicę czasami tych, którzy po prostu kiedyś startowali, a tych, którzy tak normalnie jeżdżą i amatorsko uprawiają ten sport.
Wśród startujących zawodników bardzo dużo było osób spoza Zakopanego. Dla większości z nich, ale także i dla samych Zakopiańczyków i górali, sobotnie zawody były pierwszą okazją do założenia nart.
Przypadkowo byłem w Krakowie i udało się przyjechać. Trasa jest bardzo trudna, bo i góra jest trudna. Jest dosyć twardo. Dla ludzi, którzy codziennie nie trenują, nie jest łatwo. To są praktycznie pierwsze zjazdy w tym sezonie, także bez żadnego treningu będzie lepiej.
Pomimo iż w Pucharze Zakopanego startują amatorzy, to emocje czasami sięgały zenitu. Żaden z zawodników nie odpuszczał, a konkurencja była bardzo duża. Doszło także do kilku na szczęście niegroźnych wypadków, ale to zrozumiałe, gdy każdy chce minąć linię mety z jak najlepszym czasem. Najszybszym na trasie okazał się Karol Miśkowiec, którego łączny czas obu zjazdów wyniósł nieco ponad minutę i 2 sekundy.
Byłem zdecydowanie szybszy niż chłopaki, także, ale też również gratuluję im, bo fajne dwa przejazdy, równe dwa przejazdy, także jest okej. W pierwszym przejeździe było ciężko, to prawda. Niełatwe warunki, ale w drugim przejeździe już było znacznie lepiej. Ja pojechałem niestety gorzej ten drugi przejazd, ale udało się, także jestem bardzo zadowolony.
Kolejne zawody zaliczane do trzeciego Pucharu Zakopanego w narciarstwie alpejskim już 24 stycznia na Polanie Szymaszkowej. Jaki jest przepis na wygraną?
Prawo, lewo od startu do mety, bez kontuzji.
A jest o co walczyć, bo wśród uczestników wszystkich zawodów zaliczanych do trzeciego Pucharu Zakopanego rozlosowana będzie kwota 10 tysięcy złotych.
To wszystkie wiadomości, jakie dla Państwa przygotowaliśmy. Dziękuję za uwagę, życzę dobrej nocy.
Największe atrakcje Podhala w jednym miejscu. Spływ przełomem Dunajca, park miniatur oraz park linowy w Niedzicy, wodne atrakcje Term Gorący Potok w Szaflarach, park rozrywki Rabkoland w Rabce Zdroju, najlepsze trasy narciarskie na Kotelnicy Białczańskiej, wyjazd kolejką linową na Kasprowy Wierch i wiele innych. Kup bilety online, bez kolejki, bez stresu, z dużymi rabatami nawet do 40%. www.mt7.eu.
Zapraszamy wszystkich na fitness w Pływalni Miejskiej w Nowym Targu. Szeroka gama zajęć fitness dostosowanych do oczekiwań i możliwości ćwiczących, począwszy od początkujących aż do zaawansowanych. Zajęcia prowadzone z profesjonalnym instruktorem, również indywidualnie. Akwaerobik, trening ogólnorozwojowy, wszystko co pozwoli Ci zachować doskonałą sylwetkę i młodość na lata. Baw się i chudnij w rytm muzyki, tylko w Pływalni Miejskiej w Nowym Targu. Zapraszamy, Plac Ewry 4. Więcej szczegółów na stronie www.mcsirnowytarg.pl.